Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam na świąteczny odcinek. Pokażę Wam dzisiaj mój przepis na przepyszną i fajnie wyglądającą sałatkę ze śledziem i burakiem. Ale burak będzie ułożony w taki sposób, żeby nie pobrudzić całej sałatki na czerwono i żeby całość ładnie prezentowała się na świątecznym stole. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do wspólnego krojenia warzyw. Na początku śledzie moczę w wodzie tak około 10 minut i opłukuję je pod wodą. Zależy, jak bardzo słone macie śledzie. Moim śledziom wystarczyła dosłownie chwila w wodzie. W garnku gotuję buraka, a w drugim garnku ziemniaki. Śledzie i warzywa, które trzeba ugotować, przygotowuję sobie dzień wcześniej. Wtedy na następny dzień mam gotowe już ostudzone warzywa. Ok, na następny dzień przygotowuję resztę składników. Jabłko obieram, kroję w kostkę i polewam sokiem z cytryny. Ziemniaki obieram i też kroję w podobną kostkę. Cebulkę trochę drobniej. I jeszcze ogórek kiszony. Na koniec śledzie. Wszystko ląduje w jednej misce. Dokładnie mieszam wszystkie składniki. W osobnym talerzu ląduje burak pokrojony też w kostkę. Przyprawiam go solą, pieprzem, odrobiną cukru, dodaję sok z cytryny i olej. Do miski z warzywami dodaję majonez. Najpierw dwie płaskie łyżki, żeby zobaczyć, czy jest go wystarczająco. Wszystko dokładnie mieszam, nie przyprawiam, bo śledź i tak jest słony. Poza tym przyprawione będą buraczki. Ok, jeszcze tylko koperek dla przystrojenia i wszystkie składniki mamy gotowe. Na większy półmisek przekładam warzywa i robię takie rowki, w które wsypię buraka, żeby nie pobrudził całej sałatki. Całość prezentuje się super. Jeszcze tylko koperek i gotowe. Można stawiać na świąteczny stół. Bardzo szybka i smaczna sałatka śledziowa. Jeśli tak jak ja uwielbiacie jeść, to zapraszam do subskrybowania po więcej przepisów. Zapraszam też na Insta po małe inspiracje. Zapraszam do komentarzy, napiszcie mi swoje sposoby na sałatki ze śledziami. A tymczasem do zobaczenia w sobotę w słodkim filmie do kawy w wersji świątecznej. Pokażę super prosty przepis na ciasteczka gwiazdki z dżemem. Smacznego i do zobaczenia. Pa!